Poniedziałek po czwartej niedzieli Wielkiego Postu. Środki do nabycia miłości Bożej i uświęcenia siebie. Pragnienia zabijają leniwego, a kto sprawiedliwy jest, daje bez przestanku. Przypowieści Salomona, dwudziesty pierwszy rozdział, od dwudziestego piątego do dwudziestego szóstego wersetu. Przygotowanie. Aby zostać świętym, nie wystarczy tego pragnąć, trzeba zaraz przyłożyć rękę do dzieła. Dusz niezdecydowanych szatan się nie obawia. Dwa są główne środki do osiągnięcia tak wielkiego celu. Modlitwa, która wprowadza do duszy miłość Bożą, i umartwienie, które usuwa z serca światowość i uzdalnia je do przyjęcia świętego ognia miłości. Nabierzmy więc otuchy, zacznijmy zaraz używać tych środków, to i my się uświęcimy. Kto bardziej kocha Pana Boga, ten się bardziej uświęci. Święty Franciszek Borgiasz powiedział, że modlitwa wprowadza do serca ludzkiego miłość Bożą. Umartwienie zaś usuwa z niego wszystko, co ziemskie, i uzdalnia je do przyjęcia tego świętego ognia miłości. O ile mocniejsze przywiązanie do spraw ziemskich w sercu, o tyle mniej w nim miejsca na miłość Bożą. Mądrość nie bywa znaleziona w ziemi rozkosznie żyjących. Z Księgi Joba, dwudziesty ósmy rozdział, od dwunastego do trzynastego wersetu. Dlatego święci, jak tylko mogli, umartwiali miłość własną i zmysły. Świętych mamy niewielu, lecz musimy żyć z tą garstką. Jeśli chcemy być w gronie tych niewielu zbawionych, żyj z niewieloma, pisze święty Jan Klimak. Jeśli z niewieloma chcesz królować. A święty Bernard powiada, doskonałe może być tylko wyjątkowe. Kto chce wieść życie doskonałe, musi wieść życie wyjątkowe. Aby się uświęcić, trzeba koniecznie pragnąć tego skutecznie, należy pragnąć i skutecznie postanowić. Niektórzy zawsze pragną, lecz nigdy nie przykładają ręki do dzieła. Święta Teresa mawiała, że szatan nie boi się takich niezdecydowanych dusz. I przeciwnie, Pan Bóg jest przyjacielem dusz odważnych i szlachetnych. Pragnienia zabijają leniwego, a kto sprawiedliwy jest, daje bez przestanku.
Szatan, zdaniem wspomnianej seraficznej świętej, stara się nas oszukać, poddając myśl, że jest pychą pragnąć świętości. Byłoby to pychą i zuchwalstwem, gdybyśmy całą ufność złożyli we własnych czynach i postanowieniach. Nie jest zaś wcale pychą i zuchwalstwem, jeśli spodziewamy się wszystkiego od Boga. Jeżeli wszystkiego od Boga oczekujemy, On nam użyczy potrzebnych sił. Gorąco więc pragnijmy dojść do wysokiego stopnia miłości Bożej i mówmy z odwagą: wszystko mogę w tym, który mię umacnia. Filemona, czwarty rozdział, trzynasty werset. Jeśli zaś nie mamy tego wielkiego pragnienia, prośmy o nie usilnie Pana Jezusa. On nam go użyczy. Należy więc z ufnością powziąć postanowienie przystąpienia do dzieła i rozpocząć je. Pamiętajmy, że jeśli chodzi o doskonałość chrześcijańską, to zdaniem świętego Franciszka Salezego o wiele więcej znaczy praktyka niż znajomość rzeczy. Modlitwa może wszystko. Czego nie potrafimy uczynić własnymi siłami, zdołamy wykonać z pomocą Pana Boga, który przyrzekł, że da nam to, o co Go prosimy. Cokolwiek zechcecie, prosić będziecie i stanie się wam. Jana piętnasty rozdział, siódmy werset. Mój drogi Odkupicielu, pragniesz mej miłości i polecasz mi, abym Cię kochał z całego serca. Tak, mój Jezu, chcę Cię miłować całym sercem. Mój Boże, zwracam się do Ciebie, ufny w Twoje miłosierdzie, nie przerażają mnie grzechy, jakich się dopuściłem, gdyż teraz nienawidzę ich i brzydzę się nimi. Wiem także, że zapominasz o zniewagach, jakie Ci wyrządziła dusza, która żałuje i kocha Cię. Owszem, ponieważ obrażałem Cię bardziej niż inni, mocniej od innych, chcę Cię miłować, a to za Twą pomocą, której się spodziewam. Mój Panie, chcesz, bym stał się świętym i ja chcę nim zostać. Nie tyle, aby cieszyć się niebem, ale raczej, żeby się Tobie podobać. Kocham Cię, dobroci nieskończona, Jezu, mój Boże, kocham Cię nade wszystko i oddaję Ci siebie całego.
Tyś moim jedynym dobrem, mą jedyną miłością. Przyjmij mnie, miłości moja. Spraw, bym całkowicie do Ciebie należał i nie pozwól, abym miał Cię jeszcze kiedykolwiek obrazić. Spraw, żebym wyniszczył się dla Ciebie całkowicie, jak Ty wyniszczyłeś się całkowicie dla mnie. Maryjo, najmilsza oblubienico Ducha Świętego i najbardziej przez Niego ukochana, uproś mi miłość Boga i wierność w tej miłości. Wyjednaj mi, Matko moja, bym zawsze Ci służył i żywił nabożeństwo do Ciebie. Kto się bowiem odznacza tym nabożeństwem, odznacza się również miłością do Jezusa.